Dzisiaj jest Marcina dzień, ładny lat i sen. Jak kolorowo jest, gdy one palą się. Wesoły dzień. Dzisiaj jest Marcina dzień, jest lat i sen. Jak jasno świecą się. Powiem. A więc bardzo dawno temu żył sobie chłopiec o imieniu Marcin. Gdy urósł i miał 15 lat, został żołnierzem. Był bardzo dzielny i odważny, a przy tym bardzo dobry. Pewnego razu, jadąc na koniu, spotkał biedaka w nędznym i dziurawym ubraniu. Zaraz pomyślał, jak...
Ojej, nie da się odpiąć. Będziesz tu siedzieć do jutra.
Nie, ja ty to zastawiam.
O, jasne, to nie
Dzisiejszą uroczystość obchody Dnia Świętego Marcina. Już od kilkunastu lat nasze przedszkole obchodzi to bardzo uroczyście i myślę, że dzisiejsza uroczystość też wszystkim się spodoba. Bardzo serdecznie witamy gości, pana wójta gminy, panią przewodniczącą Rady Gminy, członków koła DFK w Zębowicach, członków organizacji emerytów i rencistów na czele z panią Karońską. Witamy wszystkie dzieci przedszkolne, rodziców, całe rodziny i wszystkich mieszkańców Zębowic. Zapraszam teraz pana wójta o słowa dla nas.
Goście, gdybym wiedział, że aż tyle osób będzie, to byśmy poprosili panią dyrektor, żeby to zrobić na nowej hali, bo tam rzeczywiście tego miejsca jest dużo, dużo więcej. Ale dobrze, że jesteście tak wszyscy razem i pozwólcie, że podziękuję wam za waszą obecność, za to, że jesteście z tymi dziećmi. Te dzieci potrzebują tej rozrywki i potrzebują tych wrażeń. Kochane dzieci, ja tam mam dla was słodycze. Ja te słodycze daję pani dyrektor, żeby po waszym występie mogliście się poczęstować, bo pamiętam jeszcze ze swojego dzieciństwa, jak jechałem do babci, to zawsze jakiś lizak był, nie? Także to też jest troszeczkę słodyczy dla was, żebyście się poczęstowali. Chciałbym w waszym imieniu, w imieniu waszych rodziców, w imieniu własnym podziękować pani dyrektor, nauczycielom, którzy zorganizowali ten piękny występ z okazji święta.
Tak jak Marcin dobry wykazać się chcemy, bo go naśladujemy. Tak jak Marcin dobry wykazać się chcemy, bo go naśladujemy. My cię nie lubimy, kurka pewnie też. Arku, Arku, nie wcale się. My cię nie lubimy, kurka pewnie też. Takiej białej każdy ma. Na tej nodze to grozi tak.